Witajcie, widzowie, na tym kanale. Pierwszy odcineczek, ale o kurde, burgery. Czy ty to widzisz? Burgery.
No widzę, stary, widzę.
To jest stary robota dla nas. O, tu kurczę, a to musimy od razu zamówić.
Ale my będziemy gotować szczury.
Musimy... A to nie wiem, może szczury. Dobra, musimy nakarmić tych głodnych pacjentów. Co?
Jak pacjent?
Ej, bo ten chce jakieś fryty. Ej, dobra, to ja chcę... Dobra, musimy chyba iść do kuchni.
Boże, co tu się dzieje?
Ej, jeden money.
Ej, czemu ty masz 124 pieniądzów? <laughs> To jest ser.
Plate is first.
Sałatka.
Okej, no dobra, ale...
To jest
O, tu jest tablica! Ej, dobra, frytki.
frytki. Dobra, to zrób frytki, ja robię.
Ej, bo ja wrzuciłem do... A! Się palę.
Co ci się stało?
Się palę.
Poparzyłeś się?
No. Ej, ile tych frytol?
Brawo.
Dwa, dwa.
No masz tam dwa.
O, no dobra, to od razu usmażę, jak nie przypalę.
Dwie, dwie, dwie. Dobra, ja to szybko robię, bo jestem...
Ej, ja to przypalę zaraz.
Gdzie tu się bierze rzeczy?
Nie wiem, chyba tak.
Przytrzymuje się?
Mhm.
Tak, przytrzymuje się. Dobra.
O, w dupcie. Oho. Ej, bo ja chyba to zaraz spalę. I jeszcze jakieś burgery. Okej. Ej, dobra, to od razu dostawę zrobimy, dobra? Order, order.
Ej, to tak. O Boże, ale ja tego <laughs> robić nie umiem. Dobrze, czyli to...
Ej, zamówiłem jakieś burgery.
A, sparzyłem się.
Ej, delivery is progress. Okej. Dobra.
Ej, bo już jeden klient nam uciekł.
Ej, spaliły się frytki! O kurde.
Too fried, kurde.
Gdzie?
A.
Tu?
Perfectly cooked.
Dobra, na ten talerz położę.
Boże.
No Jezus Maria, no co się dzieje z tym talerzem? O, dobra. Jedno już spaliłem.
Talerz na to.
Ej, bo on chce musztardy czy tam majonezu. Nie wiem. Nasrę mu tego dam. Jak się to... O, ja to... Jemu...
Boże, nie wiem, jak się robi te burgery.
No Jezu!
Jak coś mi...
Nie mogę to...
Coś...
Ej, patrz, frytki mam. Idę zanieść frytki. Musztardą. To dla ciebie?
Ej, tu są szczury jakieś, czy to co to jest?
Gdzie szczury?
To jest bell. To jest dzwonek.
Da się to kliknąć? Nie wiem. No to trudno, masz problem.
Ej, idź odbierz rzeczy. A dobra, może ja pójdę. Idziemy zobaczyć tutaj, co się tu odwala. No co się to nie chce się otworzyć, o. Ej, bo tu nic nie ma, tu miało być jakoś coś.
Czekaj, ile oni tu jeszcze mają? Dobra, trzeba szybko to zrobić, naprawdę, bo tu...
Ej, co jest? Ej, bo to jest jakiś burger meter.
Dobra, jak to się robi?
To jest jakiś burger meter.
Jak burger meteoryt.
No jakoś coś, nie wiem. Czemu ja mam usmażone spodnie? Ej, ale to dosłownie, zobacz.
No kurczaczki pieczone, jak to się robi? Aha, bo teraz mięso.
Dobra, majonezu nasraj. Albo keczupu.
Poczekaj, zostaw, zostaw, zostaw.
Ej, bo to ma napisane, że to ma 99% sugar i 1% tego.
Co to? Cicho, cicho, sugar.
Ej, frytki muszę upiec.
Dobra. Ej, zrobiłem coś. Dobra, to szybko do tego. Ten.
Dobra, bułkę na gorące olej.
Nie ten, nie ten, nie ten. Też nie ten, też nie ten.
Ej, gdzie są talerze?
Talerze? Powinienem gdzieś mieć. Trzeba frytki zrobić szybko.
No ja robię. Ale nie widzę talerzy.
No nie ma gdzieś nie wiem, w szafkach?
Nie ma tu chyba żadnych szafek. Dobra, leży na podłodze.
Tu jest śmietnik. W śmietniku nic nie ma. Co tu się stało? Umieść tutaj gotówkę. No.
Okej. No, ej, ty, no nie ma talerzy.
Będzie nam gotówkę. Tak, nie ma ten. Nie ma talerzy, co ty mówisz, stary?
No nie ma stary talerzy.
To nie wiem, trzeba zamówić coś. Nie ma nigdzie tu nie szafki, półki, coś, cokolwiek?
No nie wiem. O, jest tu jakaś chłodnia, poczekaj.
Nie wiem. Nie mam tu żadnego komputera jakiegoś?
Nie, tu można frytki zamówić tylko. O kurczę, frytki! Nie.
Ile ty spaliłeś tych frytek?
Tylko jedne.
<laughs> A tu jest sklep.
Ej, czekaj, bo tam jest gwiazdka Michelin. Poczekaj, to trzeba podejść.
Gdzie?
Aha, musimy zrobić jakiego chcesz burgera. Dobra, to ja mam pomysł, poczekaj. Tylko musimy mieć talerze. Plates. O, trzeba klikać. Dobra, burgera składamy. Takie coś, jakąś bułę. Buła, buła. No, dobra tam, nałożę nową. Trudno. Usmaż mi mięsko.
Mięsko.
Dobra, i mam taki pomysł. No mięso, bo ja nie.
Jak slightly cooked? Co tak szybko?
To takie to ma być?
To jest jakieś dziwne.
Dobra, jakiś burger.
No już jest slightly cooked. Nie wiem, jak to zrobić. Chwila, no to tu masz mięso.
A gdzie jest serek? O, serek na podłodze. No to trzeba z tego dodać. <gasps> Rozwaliłeś mi mojego burgera.
Ostrzeżenie, nie wpadnij do kosza na śmieci. No to wpadam. Aha, nic się nie stało, fajnie.
Jesteś gdzieś?
Nie, jestem tutaj. To po prostu się jakby teleportuję tam.
No, odsuń się, bo ja robię burgera na podłodze.
Ej, może w supermarkecie czy w czymś w naszej konkurencji może będą talerze.
No, ale tutaj trzeba klikać. Platę. To jest mądre. Dobra, i serek, mięsko i jeszcze sałata. A gdzie sałata? O, sałata!
Ej, stary, ten moment będziesz musiał wyciąć na chwilę, bo ja muszę na dosłownie 30 sekund gdzieś iść, okej?
To ja mam zastopować?
No może stopować na chwilę.
Hours later. Dobra, musimy tego burgera dokończyć, bo on jest przepiękny. Zgadzasz się?
Mhm. Ale on już jest dokończony, teraz trzeba go dać tylko jakąś.
Nie, nie, majonezu, musztardy trzeba mu jeszcze dać, oczywiście.
Mhm. Jaki majonez?
No patrz.
To jest musztarda i ketchup.
No.
Ketchup.
No dobra, no to nasrajmy tego. O. Dobra, można zawieźć.
No.
Ej, te, aha, a ja bym chciał zwykłego.
Poczekaj, ja tutaj.
Dobra, to masz takiego.
Dobra, nawaliłem mu ketchupu.
Idę, poczekaj, idę zobaczyć, co jest. Idę zobaczyć, co jest w sklepie. Ej, bo tu są jakieś dwa sklepy, jakiś croissant. O, kurczaki! Ej, sprzedają tu chleb.
Ej, to działa normalnie.
Ej, bagietki tu są.
Ale co ty robisz u naszej konkurencji?
Znaczy, dawaj, zabierzemy im bułki do burgerów.
Dobra, ja biorę, siema. Aha.
Aha, you need pay for it. Ej, dobra, do supermarketu idę.
Hello, bye.
Do supermarketu idę.
Nie chcę dać za darmo. A sam co, ty masz coś ukraść? <laughs> Cebula. Pomidor.
Kupimy to. Kupimy. Aha, dobra, muszę jakąś kasę przynieść.
Nie, trzeba zapłacić, kurczę.
A gdzie? O, bankomat jest, dobra, idę wypłacić. Tylko dla siebie coś zrobić. <laughs> Ty, się myślę. Ja teraz wypłacę. Aha, ja nie chcę tak po jeden klikać.
A jak się to wpłaca teraz?
Nie wiem.
Dobra, chcesz 4 do... Weź idź wpłać tam.
Po co mam płacić? Co mam płacić?
50. Okej. Okej.
Pamiętasz w ogóle o naszych klientach?
A właściwie nie, ale trudno. To weź tam, coś tam zrób, bo ja teraz kupuję rzeczy dla siebie. Okej.
Dobra, ja tu gotuję.
Ej.
Ponieważ właściciel nic nie robi.
Widzowie, zobaczcie. Patrzcie.
Kotka! Ej, kotek tu jest kotek. Kotek tu jest. Przyniosę ci kotka. Ja mam kotka mam. Chcesz kotka? Czemu nie mogę wziąć? Ej, bo kotek nam kradnie bułeczki. Dosłownie, kotek nam ukradł bułkę.
<laughs>
Stary, to jest kot, co nam kradnie bułki, chodź tu. Stary, no patrz.
Ja jestem w sklepie.
Trzeba rzeczy z dołu zabrać, bo nam to ukradnie. Jest rabuś. Miau, miau, miau. Co ty robisz?
Zabieram. O! Money, money! Ej, bo on, widzowie, bo on nie wie, że ja jestem kotem. Widzowie, on nie wie, że ja jestem kotem. Halo, no co tam się dzieje? Bo coś tam mówiłeś, a ja bo jestem w sklepie.
Stary, jakiś kot tu jest, co nam zabiera stare rzeczy, a ty co niby zabierasz to?
No ja tu jestem w sklepie, daj mi spokój.
Idę się tam znaleźć. W ogóle czemu tu jest jakiś kot z Minecrafta? W sumie nie chcę zabiera. W którym jesteś w tym supermarkecie?
Nie, ja już jestem ten, przyjechałem.
Już jesteś?
Mhm. Trzeba robić fryty i inne pierdołki. Rób tam, Paweł.
Paweł.
No.
<laughs> Rób tam Paweł.
Ale one są już upieczone. Aha, no to ja chcę, to ja to chcę. Ej, weź mi połóż talerz.
Stary, gdzie są talerze?
Słuchaj, klikasz to. Patrz.
No.
Płytki.
Poczekaj, odsuń się. Daj mi położyć coś.
Aha, klikasz tą płytę.
No.
Play. A,
To jest mądre, nie?
to wszystko jasne.
Ej, dobra, on chce frytki z tym czymś. No to oczywiście mu położymy. Tylko że
Ale weź, musimy to zrobić ten dalej.
ja mu tego wywalę, tego czegoś, tej musztardy z czegoś. Z wywaru Igi Świątek.
Gdzie są te frytki? O, tu są, dobra.
No poczekaj, ja robię frytki z musztardą.
No ale są jeszcze drugi kartofelku.
Dobra, to ja idę zanieść te. Gdzie jest musztardą? Pan
Tu. A drugie, te drugie.
chciał z musztardą? Ej, to jedz! Ej, masz musztardę. Ej, bo frytki zgubiłem. Chyba.
Brawo. Przecież on ci to wziął. Ty już wziąłeś od niego talerz brudny chyba.
Dobra.
Dobra, trzeba burgery robić. Zobacz, stary. My się nie nadajemy do tej pracy.
No bez kitu, nie dodajemy się do tej pracy. Dobra, zaczniemy robić burgery, patrz. Stary, musimy zamówić te. Ej, frytek już nie ma. Poczekaj, pójdę po frytki.
Dobra, ja robię idealnego burgera.
To zrób perfect burger. Poczekaj, szczury trzeba. Jak są.
Czekaj, co pierwsze? Pierwsza sałata idzie. Ale zrobię takiego perfekt, nie?
Wiesz co, chyba mi się nie chce. Chyba zamówię po prostu frytki. No szybciej, chodź tutaj. Daj mi to wypakować.
Ej, co pierwsze idzie? Aha, dostawa składników. Mega, jak jest dostawa, to chyba nie można robić nic.
Płatki czy mleko? Najpierw.
Płatki czy mleko?
No, najpierw płatki czy mleko?
Mleko.
Ej, bo mi się rozwaliło. Rozwalił mi się karton z frytkami.
Stary, co ty z tym robisz?
No stary, patrz, frytki. Ojej.
Stary.
Jeden owsik się tutaj już usmażył.
Dobra, jest mały problem.
Jaki? Nie ma mięsa.
Dobra, nie, już, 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 już nic, już nic. Dobra, czyli teraz jest mięso. Tak?
Czekaj, zaraz wrócę, coś ci pójdę kupić na prezent.
Dobra. Kurde. Jak ja mam zrobić? Jak ja mam zrobić tego burgera? Aha, bo najpierw talerz. Ale jestem mózgiem.
Dobra, nie robię perfekt.
Ej, byś chciał... Ej, chcesz nową ofertę wprowadzić do nas?
Jaką? Mów.
Cebulę i inne takie rzeczy.
Dawaj sobie.
No to musisz zaraz tutaj przyjść do mnie, bo ja będę teraz wypłacać pieniążki.
Dobra. No ja mam za to burgera. I daję temu typowi. O, i on to je. I co na to?
Jak coś, to ja jestem w bankomacie, więc...
You missed the order. Z czemu dostałem tylko dwa kasy?
Ola! Ej, bo on mówi po hiszpańsku, Ola!
Z Hiszpan pewnie. Ej, to jest gaśnica. Nie wiedziałem, że w tej grze może coś palić.
Ej, musimy dać przypalonego burgera. Nie, rozwaliły mi się onionsy. Chodź tutaj na dwór.
Ci się rozwaliły onionsy.
No zobacz. No chodź tutaj.
Stary, co tu robi mięso?
Chodź przy sklepie.
Nie, stary.
No bo zobacz, rozwaliłem cebulę. Otworzyła mi się. To jest jakiś piertek.
Brawo, nie? Brawo, Zgredek.
Dobra, trzeba coś tutaj odwalić. Janusz, cykuj tam, szykuj tam cegły.
Mhm.
Masz tutaj, chodź na dworze, mamy cebulę. Ej, bo szczury nam zabiorą.
To weź tego szczura w ręce. Ja go ugotuję i zjem, nie mam psychy? Patrz to.
Get out! Ej.
Ej, jak tam?
No nie wiem, mam zakupy. Idź wziąć tę cebulę. Bo się rozwaliła.
Nie. Ja gotuję szczura.
I masz jeszcze sos nowy. Kupiłem ci.
Ej, bo szczur uciekł.
Ej, bo kupiłem ci nowy sos.
Fajnie. Ja robię szczura.
Place item.
Ej, chodź mi tu przyjdź pomóż, bo nie wiem, co mam zrobić ze szczurem.
Dobra. Ugotowany i usmażony.
Chodź. Ej, chodź, możemy zapakować tą cebulkę.
To czekaj, daj mi, stary, ugotować szczurkę.
Jak ty gotujesz szczura?
Gotuję szczura, no wziąłem sobie z dworu i go gotuję.
Ej, wiesz co? Chyba zaraz musimy skończyć to i musimy, myślę, że
Pójdź do innej pracy.
no, musimy zarobić i pójść do pracy. I myślę, że pewnie będą z tego dwa odcinki, nie? Bo to jest spoko, ale tą cebulę trzeba kupić.
I trzeba zrobić porządek większy.
Dobra, poczekaj, bo tu się nic nie dzieje. Bo ja nie widzę, co ty robisz. I jakbym miał to gdzieś. Czekaj, idę szczura wrzucić do ludziom na talerz.
Przyniosę. No to siema, patrzę, też mam, widzisz, mój już ugotowany,
O, siski, siski, siski.
mój już ugotowany i usmażony, stary. Ale
Dobra, poczekaj, to ja przypiekę tego szczura trochę.
nie da się go dać na talerz. Uciekam.
No ja go mam w tym. No dobra, no to my chyba ten odcineczek niestety zakończymy takim i fajnym akcentem.
Ale musisz go trzymać.
Będziemy gotować szczury i podawać im klientom. Będzie pewnie z tego drugi odcinek. Więc pamiętajcie, zasubskrybujcie, zalajkujcie, a pojawi się więcej takich materiałów.
Będzie beka.
Dziękuję, pozdrawiam.
Subskrypcja musi być. Siema.
Pozdrawia Poliszkornik.